Szanowni Państwo, proszę nigdzie nie odchodzić. Zaraz zaczynamy dzisiejsze spotkanie. Będzie się działo. Przed nami mecz, który być może zapisze się na długo w pamięci. Wszyscy bowiem liczymy, że okaże się znakomitym widowiskiem. Witamy Państwa gorąco. Za mikrofonem zasiadają dziś Tomasz Smokowski oraz Jacek Laskowski. Dziś wspólnie oglądamy mecz o punkty w najbliższej naszym sercom lidze, Ekstraklasie. Czuć atmosferę pełnego napięcia oczekiwania. Przed nami już za chwilę naprawdę bardzo ciekawy mecz.
Ciekaw jestem, Tomku, co nam dziś zaprezentują te ekipy. Oczywiście swoje typy mam, ale przede wszystkim mam nadzieję, że zobaczymy sporo dobrej gry.
A na taką jedenastkę postawiła dziś ekipa gospodarzy.
Drużyna gra w ustawieniu trzy cztery trzy. Dużo dziś będzie zależało od pomocy. Będzie musiała biegać od pola karnego do pola karnego i łatać wszystkie dziury na boisku.
Przed nami jedenastka drużyny gości.
Drużyna gra dziś w ustawieniu trzy cztery trzy. Kluczową rolę odgrywać będzie linia pomocy, która oprócz napędzania akcji ofensywnych musi również pomagać trzyosobowej linii obronnej.
Thank you. Enjoy the game.
No to zaczęło się. To bramki mają już blisko. Można by coś tu wymyślić. Niezły, przemyślany atak. Jest w idealnej sytuacji, jak to rozegra? Gol! Tak, tylko nie po tej stronie, co trzeba. Mamy bramkę samobójczą, proszę Państwa.
Zobaczmy raz jeszcze, jak to wpadło. Co za pech. No ale cóż, takie wpadki się zdarzają. Mam nadzieję, że szybko o tym zapomni i skupi się na grze.
I zaczynamy grę po pierwszym trafieniu. Odzyskana piłka. Zobaczmy, co dalej.
Dobrze się ustawia w tej sytuacji.
Atak pozycyjny. Kombinują, jak przedrzeć się w pole karne. Pieczołowicie przygotowywany ten atak, ale tyle dobrego można o nim ostatecznie powiedzieć i nic więcej. Może być bardzo groźnie. Bardzo niebezpieczne teraz dogranie. Jak on tego nie strzelił?
No cóż, Tomku, powinniśmy tu mieć teraz remis. Takich okazji po prostu nie wolno marnować.
Would Alex O'Neill please meet your wife at the ticket office?
Oj, zapowiadało się ciekawie, ale szybko wyjaśniają tę sytuację.
Thank you.
Czysta i pewna interwencja. Doskonały odbiór w bezpiecznej strefie, bez niepotrzebnego ryzyka.
Udane podanie i przechwyt. Może być zaraz groźnie. I mamy gola! Tak, mają teraz dwa gole przewagi. Rywal jest w bardzo trudnej sytuacji.
Na powtórce widać podanie wymierzone idealnie, jak w jakiejś grze komputerowej. Dobrze się spisuje i pewnie wykańcza tę akcję. Do bramki blisko, ale nawet z takiej odległości trzeba wykazać się skupieniem i pewnością siebie.
dwa do zera. Wznawiamy grę.
Czy to wykorzysta? I gol! Kontaktowa bramka! No teraz nic już nie jest pewne.
Dogranie najwyższej klasy tej piłki po prostu nie wypadało zmarnować. Pozostawało już tylko postawić kropkę nad i. Stawia na pewne rozwiązania, oddaje mocny strzał i bez problemu znajduje drogę do bramki. Finisz taki, że palce lizać.
Dwa do jednego i gramy dalej. Niezły teraz ten pomysł. Udało się utrzymać piłkę w boisku. Popatrzmy. Znowu mają piłkę. Dobrze się to zapowiada. Uwaga, okazja! Bardzo dobra interwencja. Na razie drużyna przyjezdna może być zadowolona z wyniku, bo prowadzenie na obcym boisku to nie taka oczywista sprawa.
Czy można się cieszyć z wyniku dwa do jednego? Oczywiście, prowadzenie zawsze jest prowadzeniem. Czy można zatem spocząć na laurach? Na pewno bym to tej drużynie odradzał, bądź co bądź, to przecież wciąż pierwsza część meczu, a jednobramkowa przewaga potrafi być zdradliwa.
Może być groźnie. Ruszają do kontry. Jak to się skończy? To było całkiem sprytne. Mamy centrę i tłok w polu karnym. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. Muszę powiedzieć, że jak na razie był to występ bez zarzutu.
W pierwszej połowie widzieliśmy pokaz indywidualnych umiejętności. Niestety, poziom drużyny w tyle.
Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Ciekawe podanie lobem.
Uwalnia się, co z tego będzie? Wow! Skuteczna interwencja! Nie ma gola po tej groźnej sytuacji jeden na jeden.
Było niebezpiecznie, ale utrzymuje nerwy na wodzy i zażegnuje ten kryzys.
Może coś być z tego podania. Uwaga, będzie szansa bramkowa. I tak, piłka w siatce. Mamy remis. A dopiero co mieli dwa gole straty.
Przyjrzyjmy się tej akcji. Znakomite to ostatnie podanie za linię obrony. Tak to się robi, szanowni państwo. Świetny strzał, ani chwili wahania. Czasem proste środki są najlepsze, a w takich sytuacjach liczy się wiara we własne możliwości.
Remis dwa do dwóch. Znowu nie wiemy, kto wygra. Ma z kim rozegrać tę akcję. Broni to bramkarz. A na dodatek przytrzymuje piłkę. Świetne zachowanie.
Strzał może nie powalał na kolana, ale przy takim też trzeba wykonać swoją robotę. Brawo!
Jesus Jimenez, ale nic z tego. Strata. Dobrze się to zapowiada. Zagrywa dołem w szesnastkę. No nie napocił się jakoś szczególnie przy tej interwencji bramkarz.
No tak, bądźmy szczerzy, ten strzał pozostawiał wiele do życzenia.
Ma teraz otwartą drogę na skrzydle. Może atakować. Uwaga! Strzał! A więc bramka! Kibice w siódmym niebie. Udało się objąć prowadzenie.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu, efektywne i efektowne. Znakomita okazja do strzelenia gola z takiej odległości, trudno się pomylić. Widać, że stres chociaż na chwilę z niego uleciał. Obejmują prowadzenie i to daje jego drużynie wyraźne szanse na wygraną.
Ruszamy przy stanie trzy do dwóch.
Ciekawie rozwija się ten atak. Trochę schematu, trochę spontanicznej kreatywności. Ależ parada! Wyciąga się jak struna. Nie pozwala piłce wpaść do siatki. Sztab szkoleniowy postanowił przeprowadzić zmianę. Zobaczymy, jak wpłynie to na obraz gry. Próba dorzucenia w pole karne. Przechwyt. Dobre zachowanie. Może być bardzo groźnie. Dośrodkowuje w pole karne. Ma komu zagrać. I zadziałał ten pressing blisko bramki. Co teraz? Do bramki mają już blisko. Można by coś tu wymyślić. Obiecująca wrzutka. Dośrodkowanie w kierunku bramki, ale obrona bez trudu opanowuje piłkę. Do końca gry dziesięć minut plus czas doliczony. Rzuca piłkę za obronę. Sędzia pokazuje, że będzie wrzut z autu. Sędzia pokazuje, że to jest odpowiedni moment i pozwala na zmianę. Podanie przejęte. Dobra decyzja. Do końca meczu pozostało tylko pięć minut, ale trzeba dowieść to jednobramkowe prowadzenie do ostatniego gwizdka. Już niedługo sędzia zagwiżdże po raz ostatni i jeśli to utrzymają, to trybuny będą miały co świętować.
No, w tym meczu pokazują się z naprawdę dobrej strony, zwłaszcza w ataku. Ale teraz muszą zadbać w pierwszej kolejności o defensywę, bo trzy do dwóch to nie jest jakiś specjalnie bezpieczny wynik. Czy to dowiozą? Stawiałbym, że raczej tak.
Będzie zmiana. Zobaczymy, jak to wpłynie na grę. Mamy doliczone dwie minuty. To niewiele, ale gra była płynna, bez większych przestojów.
Ma piłkę na skrzydle. Co teraz? Popatrzmy. I oto słyszymy końcowy gwizdek. Gospodarze cieszą się z trzech punktów.
Ależ wyrównane oglądaliśmy spotkanie, Tomku. Tutaj mógł paść każdy wynik, ale fani na pewno cieszą się z właśnie takiego.
Takim występem zasługuje wyłącznie na najwyższe noty. Czapki z głów.
Dwie bramki i to w wygranym meczu. No, ma powody do zadowolenia, ale też te gole nie wzięły się z niczego. Był aktywny, polował na okazję, cały czas skupiał na sobie uwagę obrońców, a mimo to nie powstrzymali.
No to zaczęło się. Jest w idealnej sytuacji. Jak to rozegra? Bardzo niebezpieczne teraz dogranie. Jak on tego nie strzelił?
No cóż, Tomku, powinniśmy tu mieć teraz remis. Takich okazji.
Może być zaraz groźnie. I mamy gola! Tak, mają teraz dwa gole przewagi. Czy to wykorzysta? I gol! Kontaktowa bramka! No teraz nic już nie jest pewne. Uwaga, będzie szansa bramkowa.
Uwaga, strzał! A więc bramka! Kibice w siódmym niebie. Udało się objąć prowadzenie. Ciekawie rozwija się ten atak. Trochę schematu, trochę spontanicznej kreatywności. No to zaczęło się. Jest w idealnej sytuacji. Jak to rozegra? Bardzo niebezpieczne teraz dogranie. Jak on tego nie strzelił?
No cóż, Tomku, powinniśmy tu mieć teraz...
Może być zaraz groźnie. I mamy gola! Tak! Czy to wykorzysta? I gol! Kontaktowa bramka! No teraz nic już nie jest pewne. Uwaga, będzie szansa bramkowa.